Topik i Topcia. <laughs> Okej, Topciu, to co? Jesteśmy gotowi?
Tak, idziemy.
Och, mama na pewno bardzo się ucieszy.
Mamusiu, mamusiu kochana, bądź roześmiana. Wieczorem, w południe i z samego rana. Ojej!
Jesteśmy ci wdzięczni za wszystko, co mamy i codziennie mocniej cię za to kochamy.
Dziś w twoje święto chcemy podziękować i prosto z serduszka prezenty podarować. Och, dziękuję wam bardzo, ale jesteście kochani.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy, mamusiu nasza kochana.
Wszystkiego najlepszego, mamo. Och, dziękuję, dziękuję wam bardzo.
Piękne kwiatuszki,
czekoladki i laurka. Laurkę robiliśmy razem. Och, bardzo wam dziękuję. Cudowne prezenty.
Oho, ho, no tak, dzisiaj dzień mamy, ale żeście się postarali. Piękny wierszyk powiedzieliście.
Mama lubi wierszyki, prawda, mamo? Tak, bardzo. Bardzo mi się podobają prezenty i wierszyk też.
No to subcio, fajnie, że jesteś zadowolona.
Czekoladkami możesz podzielić się ze mną.
Tato, to są czekoladki na dzień mamy. Ty dostaniesz swoje na dzień taty.
Dobra, dobra.
Podzielę się z wami wszystkimi. Wszyscy razem je zjemy, dobrze? Mamo, to nie koniec niespodzianek. Nie koniec? No przecież i tak już mi dużo daliście.
Mamo, chcemy ci dać coś jeszcze. Taki mały prezencik, żebyś się zrelaksowała.
O, no dobrze, dobrze. Pójdziemy gdzieś, okej? Dobrze, pójdziemy. A gdzie? Mamo, to niespodzianka, zobaczysz. O, no dobrze, wstawię kwiaty do wazonu. Juhu, mama jest zadowolona.
No pewnie, ja też bym był, jakbym dostał czekoladki.
A dokąd mamę zabieracie, co?
Idziemy z mamą do spa. Znaczy, my nie będziemy korzystać, tylko mama. Wykupiliśmy jej masaż stóp i jeszcze maseczkę. Taką fajną, wygładzającą na twarz.
Oho, no to naprawdę się postaraliście, bardzo ładnie.
Kochani jesteście, naprawdę, bardzo wam dziękuję. To przemiły gest. Mamo, nie masz za co dziękować. Jeszcze czekoladki proszę. Dziękuję, później je zjemy.
No dobrze, a dokąd idziemy, co?
No, my najpierw idziemy do szkoły, a jak wrócimy, to zabierzemy cię w pewne miejsce, okej?
Dobrze, będę czekać z niecierpliwością.
No to do zobaczenia później, pa!
Pa, pa!
O, ho, ho, ale jesteś uśmiechnięta, ale zadowolona.
No przecież bardzo się postarali, to taki miły gest. Fajnie, że pamiętali, że dzisiaj jest dzień mamy.
Oh my gosh, przez to całe odchudzanie czuję się taka słaba. O redki, beretki, jestem taka głodna. Ale nie mogę nic zjeść, nie będę jadła. Jeszcze kilka dni. Już i tak trochę schudłam, dobrze mi idzie. Muszę wytrwać w tym. W tym całym odchudzaniu. Aj, najchętniej zostałabym w domu, ale no muszę iść do szkoły, no.
Kilka minut później. Ja i moja siostra kupiłyśmy mamie perfumy, no i kwiaty oczywiście. A my kupiliśmy kwiatki, czekoladki, zrobiliśmy laurkę i jeszcze wykupiliśmy mamie w spa masaż stóp i maseczkę.
Oho, ho, no to się postaraliście.
Och, nasz tata powiedział to samo.
Hello, kochani, hello.
Hej, Katie, a co ty taka smutna? No właśnie, co to za mina?
Oh my gosh, no jakoś dzisiaj się słabo znowu czuję. Przepraszam was bardzo, ale nawet mi się gadać nie chce.
Ojej, Katie, możemy ci jakoś pomóc?
No, Topcia, ja już chcę wracać do domu po tych lekcjach, nic nie robić, pójdę spać i tak będzie najlepiej.
Katie, a złożyłaś mamie życzenia?
What? Jakie życzenia? O co ci chodzi, Topik?
Katie, dzisiaj jest dzień mamy.
Oh my gosh, całkowicie zapomniałam. O, redki, beretki, to wszystko przez to, że się tak źle czuję. Zapomniałam, że dzisiaj jest dzień mamy. Jak ja mogłam?
Spokojnie, Katie, przecież dopiero jest ranek. Masz jeszcze dużo czasu. Kup mamie kwiaty, złóż jej życzenia i będzie okej.
No, Marysia, moja mama to jest wymagająca. Ja jej muszę kupić coś naprawdę ładnego, żeby była zadowolona.
Katie, twoja mama lubi się malować. Kup jej jakieś kosmetyki albo jakieś zdrowe herbatki, bo je też lubi, prawda?
Jest, Topcia, masz rację. Oh my gosh, jak ja mogłam zapomnieć, że jest dzień mamy? Tragedia po prostu.
Katie, my pamiętaliśmy, bo nas jest dwoje i pamiętaliśmy za dwóch, a ty jesteś sama. Miałaś prawo zapomnieć. Hej, obrzydulo, mówiłaś, że schudniesz i co? Coś słabo ci idzie? W ogóle nie schudłaś, nadal jesteś gruba. Weź stąd wywalaj, albo cię kopnę w zadek.
Już się ciebie boję. Akurat byś to zrobiła. Żebyś wiedziała, tak mnie denerwujesz, że już naprawdę mam cię dość. Wynocha stąd!
Oh my gosh, Topcia, uspokój się. Niech ona sobie gada, co chce.
<laughs> Ja tylko mówię prawdę. Grubaska zawsze będzie grubaską. Katie nie jest gruba. Przez ciebie się odchudza. Ostatnio prawie zemdlała w sklepie. Czy ty nie rozumiesz, co robisz? Rozumiem. Pomagam jej się ogarnąć. Ale słabo jej to wychodzi. Ja ją chyba pobiję. Naprawdę nie wytrzymam. Wezmę ją za kudły i normalnie ją pobiję. No naprawdę już nie mogę. Topciu, uspokój się, ty taka nie jesteś. Nigdy nikogo nie uderzyłaś. No to chyba będzie ten pierwszy raz, bo już naprawdę nerwy mi puszczają.
Oh my gosh, Topcia, ja ci dziękuję, że ty stajesz po moja strona, ale naprawdę wyluzuj. Po prostu ją olejmy.
Ale ty jej nie olałaś, ty się naprawdę odchudzasz, Katie. Myślisz, że ja nie widzę? Ja widzę, jak się czujesz. Widzę, że jesteś blada jak ściana. Słabo wyglądasz. O wiele lepiej wyglądasz wtedy, kiedy normalnie jesz, Katie.
O redki, beretki, Topcia, już dość. Ty się zajmij sobą, dziewczyno, a idziemy na lekcję.
Zajmij się sobą? Katie, ja się o ciebie martwię.
Topciu, wszyscy się o nią martwimy, ale na siłę nic nie poradzisz. Jeżeli chce się odchudzać, to niech się odchudza.
Co ty gadasz, Patryk? Można się odchudzać, ale w zdrowy sposób. A ona to robi tak rygorystycznie. Nic nie je. Prawie zemdlała w sklepie. Teraz też nie wygląda dobrze. Ja tego tak nie zostawię. Pójdę do pani psycholog i poproszę, żeby porozmawiała z Katie. A teraz chodźcie na lekcję. Ojejku, Topcia naprawdę się martwi o Katie.
No nic dziwnego, wszyscy się o nią martwimy. Chodźcie, idziemy na lekcję, bo jeszcze się spóźnimy.
Kilka godzin później. Mamo, co ty robisz? Czy ty sprzątasz?
No tak, układam rzeczy do szafki.
Mamo, dzisiaj nie możesz.
Czemu?
No bo dzisiaj jest dzień mamy, nic nie będziesz robiła. Zostaw te rzeczy, my je później poukładamy. Daj.
O rety, no przecież to są tylko ubrania.
Mamo, nie. Dzisiaj jest twoje święto. Nic nie robisz, odpoczywasz, a teraz idziemy.
No dobrze, a dokąd idziemy?
No zobaczysz, to jest niespodzianka. Mam nadzieję, że ci się spodoba i że będziesz zadowolona. No i co, mamo? Podobało ci się? Jesteś zadowolona? Zrelaksowałaś się trochę?
No, może być, ale mogłaś się bardziej postarać.
Spa w centrum handlowym to nie to samo, co prawdziwe spa z jacuzzi, z sauną.
Och, proszę pani, bardzo się starałam, by wykonać masaż dobrze. No i jeszcze ta maseczka, wszystko zrobiłam prawidłowo.
To nie chodzi o panią, tylko o moją córkę.
Mamo, ale ja nie miałam tylu pieniędzy, żeby zabrać cię do spa. Myślałam, że tutaj ci się spodoba. To prawie to samo.
To nie to samo, Estera, ale już dobrze, niech będzie. Postarałaś się. Zapłać i chodź, idziemy jeszcze na zakupy. Muszę sobie coś kupić na pocieszenie.
Ach, świetnie. Postarałam się, naprawdę. Myślałam, że będzie zadowolona. Na pewno się postarałaś. Przykro mi, że twoja mama tak zareagowała, ale nie martw się. Niektóre mamy takie są. Nie niektóre, tylko moja mama taka jest. No dobrze, zapłacę pani. Mogę zapłacić kartą? O, wiesz co? Dostajesz ode mnie ten masaż gratis. Nie musisz za niego płacić. Nie no, zapłacę. Bez przesady. Nie, nie. Masz go ode mnie gratis. Idź już. Ach, dziękuję pani bardzo. Ale wredna mama.
Centrum handlowe? Zabraliście mnie na zakupy?
Nie, mamo, na coś innego. Zaraz zobaczysz. O, dzień dobry. Cześć, Topiku, cześć, Topciu.
Dzień dobry, Esti.
Hejo, Esti, co tutaj robisz? Ach, zabrałam mamę na masaż stóp i na maseczkę, ale nie była zadowolona. Niestety nie podobało jej się tutaj.
Co? Dlaczego?
Nie wiem. Moja mama już taka jest. Jej się nie dogodzi. No trudno, ja się postarałam, a to, że ona jest niezadowolona, to już jej problem. Ojej, pewnie jesteś teraz smutna, co? No może troszkę. Idę, bo mama będzie na mnie zła. Czeka na mnie w sklepie. Do zobaczenia, pa. Pa, Esti, pa.
Szkoda, że Estera jest taka smutna. Mamy nadzieję, mamo, że ty będziesz zadowolona.
Bo my dla ciebie też mamy taki właśnie prezent. Masaż stóp i jeszcze maseczka.
Naprawdę? Oczywiście, że będę zadowolona. Och, to się zrelaksuję teraz, no pięknie. Uwielbiam masaż stóp. Na pewno mi się to przyda. Ostatnio mam takie zmęczone nogi. <laughs> No to fajnie, mamo. No to zapraszamy na fotel.
Zapraszam, zapraszam. My mamy rezerwację dla naszej ukochanej mamusi. Proszę jej zrobić wspaniały masaż. Dobrze, bardzo się postaram.
To był świetny pomysł. Bardzo dużo mi kupiliście. Kwiaty, czekoladki, teraz jeszcze masaż. Ojejku.
No dobrze, dzieciaczki, wy możecie sobie iść pochodzić po sklepach i przyjdźcie tak za godzinkę.
Chodź, Topiku.
A panią zapraszam na fotel. Proszę się rozluźnić i zrelaksować.
Taki mam zamiar, dziękuję.
Kochani, dajcie znać w komentarzu, czy wy daliście swojej mamie jakiś mały prezencik. A może napisaliście dla niej wiersz? Albo narysowaliście laurkę? Subskrybujcie kanał Topik i Topcia, aby nie przegapić nowych odcinków Toca Boca. Słyszymy się również na kanale Bajolanki. Do usłyszenia. Miłego dnia. Pa!